O Draku, co ty tutaj robisz?
O, cześć Maciek. E, wiesz co, pozyskuję łapki w górę, żeby nam misja dobrze poszła. Ale ej, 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 co, coś się zepsuło. Automat się zepsuł. O nie! Widzowie, musicie nam pomóc. Musicie dobić co najmniej tysiąc łapek w górę pod tym filmem, żeby nam się udało. Bo inaczej, co my, biedni, zrobimy?
Nie zaliczymy tej misji.
Nie!
Siemano, dzień dobry wieczór, cześć, ja jestem Zły Maciek i to jest kolejna misja w C S G O z Drakiem!
Cześć!
I dobijcie od razu tutaj tysiąc łapek w górę, żeby nam się ta misja powiodła. Więc lecimy, Draku, tu jest trochę zimno, a jak widzicie taki trochę inny klimat niż każda inna misja. M cztery. Draku, z czego wolisz strzelać? Z M cztery czy z A K?
A chyba zakacza.
No dobra, no bo tam leżała taka samotna M cztery, ale dobra. Dobra, co, co my tutaj mamy?
Chodzimy. Nie, Maciek, chodź, Maciek.
O Jezu, czekaj, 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 czekaj!
A nie, dobra, bo nie odpaliłem na całe szczęście.
Uff, dobra. Byś ode mnie uciekł i co ja bym wtedy zrobił?
Woo!
Patrz, jak się trzęsę, patrz. Patrz, jak się trzęsę.
No,
Tak zimno, że ty się ślizgasz w miejscu po prostu.
no to jest moonwalk.
<laughs> Ej, co jest? Dostałem!
O.
Ej, dostałem!
Skanują nas, skanują.
Skąd? O kurde.
Dobra.
O, tak być nie może.
Chodźmy po prostu. O, tutaj jakiś... Oni nie wiedzą, co się dzieje.
Takie nieogary trochę. O, Plant C cztery.
Masz tam C cztery jakieś do plan...
Gdzie ty, Darku, jesteś?
O, to tutaj. Tam mamy gdzieś plantować?
Plant C cztery, tylko gdzie?
No właśnie.
Czekaj, tu jest niby exit jakiś, może tutaj gdzieś. Ewentualnie w te drzwi? <gasps> Dobra.
O, okej.
Działa. Slow-mo? Albo i nie. Albo...
A może jeszcze drugie właśnie?
A, okej.
No. Dobra, to ja jedno, ty drugie. To nie wiem, czy to będzie wybuchać?
Okay. Eee...
Halo, dzień dobry.
Halo? Coś się zepsuło.
Ja może po prostu mieliśmy splantować i tyle.
Ej.
Dobra, misja zakończona. Dziękujemy za uwagę.
Splantujemy. Dziękujemy za uwagę. <laughs> E, coś mi się...
Nie, o, o, the fuck, the fuck, the fuck.
O! E, e, co? Co?
It in the launcher.
Co?
Eee, ja też mogę wsiąść?
O co tutaj chodzi?
Nie mam zielonego pojęcia.
No dobra, no skraftowało się jakieś dziwne gówno.
Chodź tu.
No.
No chodź. No chodź. No i nic się nie stało. <laughs>
No i właśnie. Launcher jakiś, jakiś zepsuty, no nie wiem.
To, yy,
Ej, Dracula, gdzie ty jesteś? Chodź tutaj.
yy, no.
E, tu, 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 bo, bo ja jestem na jakiejś ścieżce, kurde, rowerowej.
Właśnie, właśnie o tym mówiłem, że
Ej, tam jest ścieżka na dół, chodź. Chyba tutaj.
coś
Nie wiem, tam to jakieś dziwne w ogóle. Nie wiem.
plantowane, no, no, no okej.
Splantowane, splantowane, nie wybuchło, nie udało się, no to lecimy <laughs> dalej i tyle. <laughs>
Nie wiem, czy my się w ogóle nie wracały, bo tak te, czysto teoretycznie, no tak jakby tak, ale
e, aha, w, aha, no i spoko, no i, no i się wróciliśmy.
no, no, no i okej, dobra, misja zakończona, super.
No i gitara. <laughs> Ej, patrz!
Aha, okej, a fajnie.
Coś tutaj znalazłem. Zaraz, zaraz. Wow, wow! O, o,
I zakładam, że teraz działa launcher, wiesz?
chyba teraz choć, nie wiem. Wow, działa! Patrz, he, zaraz. Ej, dobra, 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 czekaj, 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 bo oni się tutaj wychodzą, bo drzwi są, drzwi, drzwi są, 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 są.
Tak, tak, tak.
Drzwi są ogólnie rozwalone. Dobra, ja sobie zabrałem trochę nade'ów. Tutaj jest jeden nade, jak chcesz.
Chyba windę przyzywam jakąś.
A raczej zgo...
Coś...
O, leci, leci.
O, bo właśnie coś kliknąłem. Strasznie taka nieczytelna ta misja, ale... O!
O Jezu! Tu, tu, tu stał gościu?
<laughs> Tak.
S lol, serio. Czekaj, czekaj, bo coś mi... Patrz, patrz, bo tu jest taka luka. Tu jest taka luka i coś mi się wydaje, że jak my się odwrócimy czy coś...
No jest.
Dobra, tylko coś...
Węgi.
To jest bardzo podejrzane, no ale dobra.
O, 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 Maciek, gdzie jesteś?
Okej, okej, dobra.
Okay. Patrzę, klikam po ścianach, czy tu jeszcze nie trzeba jakiegoś... Albo może kilka? O, o właśnie.
O, jeszcze tutaj ściana.
Dobra.
Dobra, teraz będzie. Lecimy! Motherfucker! O kurde! Pięknie, dobra. O, dobra, dobra, oj, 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 oj. Take the, take the pretend enemy plans.
Dobra, mamy ich.
Co my tutaj mamy? Co to za rysunek jest w ogóle? <gasps> Ty! To jakieś plany.
Co oni tu kombinują?
<laughs>
Patrz, jak ktoś ładnie sobie położył Negewa na półeczce.
Okej. Ale ja tego oczywiście nie będę brał.
O, dobra, ja biorę. Uh!
Tak? Wziąłeś Negewa?
Lecimy.
No to będzie jadka, no to będzie jadka.
A ja.
Tylko teraz...
Co to my teraz mamy robić?
Wiesz co, teraz mi się wydaje, że będziemy się... Oho. Ej, to jest bardzo podejrzane. Winda nam uciekła. To jest bardzo podejrzane. Draco, szykuj Negewa!
Aha.
Szykuj Negewa! Szykuj Negewa! O! Ej.
O, o, fuck!
O! Co?
No to ładnie.
Ej, co to? Ej, w niebie jesteśmy, patrz! A nie, aha.
Checkpoint.
To jest y, checkpoint. <laughs>
Jesteśmy tu.
Okej. Dobra, no to było spoko. Okej.
Okej, dobra.
Dobra, wziąłem sobie M cztery.
Był element zaskoczenia. Ty, ale patrz. Teraz nie ma tego. Tu jest drabina z boku.
Ale jest. Jest drabina, dobra, czekaj.
Lecimy.
O! Dobra.
O, o.
Dobra, szykujemy się, szykujemy się.
Kurde, ale plot twist.
Tu się jak na razie nic nie dzieje, ale coś mi się wydaje, że zaraz będzie jakaś gruba... O, okej.
No to to. Okej.
E, o, e, o Jezu, znowu ten launcher głupi, patrz. Co tu się dzieje w ogóle? Co to ma być? Jakieś launchery dziwne.
To.
Press the button quickly and... Okej, czekaj, czekaj, czekaj. Ja muszę wsiąść.
Czekaj. Czekaj. O.
Wsiąść, wsiąść i lecimy.
Woo!
Wow, wow!
The fuck? The fuck?
Zabiłeś się!
Bo...
Nie! Wow, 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 od razu strzelają, o kurde!
O, kurde.
Czekaj, gdzie oni, gdzie oni są w ogóle? Ej, oni skanują.
O!
Co tu się dzieje? Dobra, a, fuck, fuck, fuck. Jezus Mariusz, dobra.
Dobra, tu jest checkpoint.
Co? Nie!
Dobra, mamy tu checkpoint. To nie jest misja...
Draku... O właśnie, dobra. O, o, tylko ja kurde nie mam teraz broni, to jest najlepsze.
O, fuck.
O fuck, shit, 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 shit.
To o, leżę tam...
Czekaj, bo tu broń była, twoja. A! Ej, ja, ja próbowałem przeskanować gościa przez ścianę i się nie da.
Jak żyć?
Oni skanują, spoko, wszystko działa.
Dobra.
A, idę, aj, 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 aj.
Najgorsze jest to, gość jest... Ten bot strzelec, to jest prawdziwy strzelec.
No właśnie, te boty się uczą wra- razem.
Widocznie.
Aj, czekaj, M cztery.
Szybka akcja! Szybka akcja, ty szmato! Okej.
Mamy go.
O!
Kurde, jeszcze jeden, dobra.
Okej. Ale to jest intensywna misja, dobra. Te, te pudełka akurat się nie można skraft-, nie można skraftować, te też, nie? Ale kurde, ta winda mnie naprawdę zaskoczyła, stary. Ta winda...
No, ta winda to było...
Wow, co to kurde jest?
O kurde bele.
No dobra. Co to jest? Fabryka lajków. Jak na razie puste...
Ciach i ciach, kurde, wpadł.
O, o, a jednak nie. Eh, oni nie są za mądrymi. Nie, nie, nie są to za mądre boty.
Znaczy, u nich to jest tak, że albo, albo są przekoksami, albo nie wiedzą, co się dzieje, nie?
Czekaj, flasza rzucam. <laughs> No i właśnie to jest taki balans. Ale najlepsze by było to... O!
O, shit, spadłem.
No i, no i super.
Kurde.
O! Strzela... O, strzelają, strzelają! Chodź tu, Draku, chodź, chodź, chodź. O, o, oj, co?
O kurde, dwa wyszli.
Nie! O kurde, ty patrz! Ale... O nie, co za...
Gdzie nas respi? Dobra, tutaj.
O nie, o nie, o nie. I will get my revenge. I will get my revenge. Powolutku, powolutku, po cichutku. <laughs> Umarł.
Hałabała.
O, kurde, straszysz mnie, dobrze.
Dobra.
Dobra, z dwóch stron, z dwóch stron, stary.
Ja mam z jednej, tu z drugiej.
Lecimy! O fuck! O Jezu! O Jezu! O, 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 co tu się dzieje?
Co tu tam wózek widłowy robi?
Coś jeszcze? A! Fuck! Dobra, już tam biegnę, już tam biegnę, Draku! Biegnę, a, okej.
Dobra.
Okej.
Yoshi, trole.
Znowu znaleźliśmy strollowanego, znowu znaleźliśmy Yoshiego.
Jest.
To się, to, to, to jest niemożliwe. Ile razy ci terroryści będą po, porywać naszych przyjaciół? To jest po prostu aż dziwne. Ej, ale...
O, da się skoczyć, chodź.
No, no, no spoko, ale ja z drugiej strony też wszedłem.
O, okej. <laughs>
<laughs> Dobra, wiesz co, czekaj, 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 bo, bo... Dobra, jesteśmy na dachu. A U G tutaj leży nie bez powodu. Tutaj... Coś słyszałem, coś słyszałem. O, strzelają! Ej, ja tam widzę same cienie.
Okay.
Ej, tam są duchy, what the fuck? Nie! Ej, jestem na dole, patrz! Ej, się zakradnę się, patrzcie, nie widzą mnie. Nie widzą mnie. Dobra, uwaga! Ej, Draku!
A?
Hadzia badzia!
Dawaj.
<laughs> Ej, to są, to są retardy, to są retardy. To są retardy, stary. Ale dobra, dobra, mama kacza i chyba uratowałem sytuację, ale kurde! Muszę się tam dostać, bo tam strollowany klęczy gdzieś. Patrz, on klęczy, jakby chciał się zabić. Strollowany, nie rób tego! Nie!
Nie, dobra, czyli musimy teraz po prostu wrócić, ale coś czuję, że to nie będzie takie proste.
Też mi się wydaje, że to nie będzie aż takie proste, chociaż...
Mam tylko nadzieję, że znowu boty.
O, o, dobra, widzę samotnego jeźdźca, który <laughs> niestety dołączył do swoich przyjaciół. Okej, okej.
Move it, move it, son.
Wow, wow, wow! E, czekaj, cicho, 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 cicho. Ej, na kosy, na kosy.
O!
Spokojnie, na kosy. Skradaj się i na kosy. Bum! Wow, wow, wow!
Dziaba, dziaba, dziaba! O kurde bele.
Ej! <laughs> Dawaj, biegnij, Draku, szybko, bierz już jego, bo on już zamarzł cały, patrz, nawet się nie rusza.
Chodź, nie, nie klęcz, bo wilka dostaniesz.
<laughs>
Ech.
Ale, ale, ale ci terroryści są trochę tacy niemądrzy, no ale powiem ci, że nawet mi to pasuje. Nawet mi to pasuje.
Patrzą, ja prawego, ty lewego, co?
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Trzy, cztery.
Het! Ho, dobra, widzę na horyzoncie gościa i do widzenia. <laughs> To jest taka fajna mapka na chill. Taki chill.
No, dokładnie.
O, o, dobra.
No, tam ktoś pod drzewem jeszcze, o, dobra.
Ty przy drzewie. A, a, no, no i dobra. Pięknie. Okej, kolejne drzewo, ale jak na razie nie widzę żadnych ludzi. O, o, Jezu, what?
O, fuck, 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 fuck.
Patrz, jak mnie zesnajpili. Okej. Okay. Co? Nie no, kurde!
Jeszcze tam jest jeden.
Ledwo co mnie zobaczył, już kurde heada dostałem, takiego jedną, jedną strzałę.
Okej.
Nie, nie.
Oni muszą grać dużo w gry komputerowe.
Bardzo, ba e, e, zapomniałem o strollowanym. <laughs> Coś tu się jara. Chyba to chyba koniec.
To, to chyba dymy.
To dymy! Ej! Jest! Jest! Udało nam się! <laughs> Haha! Więc wasze łapki pomogły, naprawdę wasze łapki w górę pomogły nam i to mi się bardzo podoba. Więc to by było na tyle, widzimy się w kolejnym odcinku. Subujcie Draka, subujcie mnie. Widzimy się w kolejnej misji. Na razie!
Pa, pa.